Zdjęcie przedstawia zwierzęta. Już na pierwszy rzut oka można znaleźć ich kilka. Jednak zagadka polega na tym, by odnaleźć ich jak najwięcej. Policzyłeś już wszystkie zwierzaki? Upewnij się, że dokładnie wykonałeś to zadanie. Ta zagadka tylko z pozoru wygląda na banalną. Będziesz przecierać oczy ze zdumienia, gdy dowiesz się, ile zwierząt ukryło się na obrazku. Rozwiązanie znajduje się na końcu artykułu. To zdjęcie dokładnie sprawdza naszą spostrzegawczość, a chociaż zagadka wygląda na pozornie prostą, to ciężko jest podać dobrą odpowiedź. Zadanie jest proste, wystarczy policzyć wszystkie zwierzęta, które znajdują się na zdjęciu. Wydaje ci się, że już wszystkie odnalazłeś? Zajrzyj niżej i poznaj rozwiązanie. Gwarantujemy, że będziesz zaskoczony. Zdjęcie ze zwierzętami. Ile jesteś w stanie odnaleźć? Patrzysz na to zdjęcie i masz problem z odnalezieniem zwierzaków, które znajdują się na niej? Jeżeli tak, skorzystaj z kilku poprzednich zagadek, które pomogą ci rozwinąć swoją spostrzegawczość. Niedawno internauci z uporem maniaka przyglądali się swojej zdolności. Możesz rozwijać zdjęcie zagadka. Rozwiązanie. Wydaje ci się, że znasz już prawidłową odpowiedź na pytanie, ile zwierząt znajduje się na zdjęciu? Jeżeli tak, to zdradzamy, że na zdjęciu ukryło się aż szesnaście zwierząt. Wśród nich jest słoń, osioł, pies, kot, mysz, ryba, bóbr, żółw, komar, wąż, miecznik, krewetka, kura, krokodyl, delfin i głowa ptaka. dwa. Wstrząsająca relacja zgwałconego mężczyzny. Szczegóły tylko dla osób o mocnych nerwach. trzy. Osoby, które dowiadują się, że na zdjęciu znajduje się aż szesnaście zwierząt, wciąż mają problem, by odnaleźć na przykład rybę czy komara.
Przypominamy, to zadanie nie należy do najłatwiejszych. Jeżeli nadal ciężko ci dostrzec wszystkie zwierzęta, poniżej znajduje się grafika, na której wszystkie zostały zaznaczone. W przypadku, gdy udało ci się odnaleźć je wszystkie, serdecznie ci gratulujemy. Fot. Genialne kropka p l źródło, abjdrowie kropka p l.